Witajcie, widzowie, w następnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj wystartował nowy sezon w Brawl Stars, sezon szósty, Gang Złotorękiego. I zaczynam omówienie tego sezonu. Na pierwszym poziomie płatnego karnetu mamy rewolwerowiec Colt. Tak on właśnie wygląda. Jak dla mnie jest ładny. Dalej jak idziemy, to na 30 poziomie mamy Belle. Belle to taka bandytka, ma taką broń, taką laserową jak dla mnie. Tak wygląda. I worek ze złotem. Pokażę wam, jak ona działa. Idziemy. Ładuje nam się. Tam był właśnie ekran wczytywania. Widzieliście przed chwilą. I tak ona wygląda w grze. Odległość ataku ma taką. Jak strzelimy taką kulą energii, która wali po 1100. Niezależnie z jakiej odległości bijemy, to 1100 bije. Nie tak jak Piper, że im dalej, tym mocniej, tylko z każdej odległości tyle samo. A jej super atak ma taką odległość. Jeżeli kogoś trafimy tym super atakiem, zaznaczamy go i jeżeli go trafimy, no to więcej obrażeń mu zadajemy, niż jakbyśmy normalnie do niego strzelali. Więc to zaznaczenie tak ulepsza obrażenia tej osobie. Więcej obrażeń po prostu zadajemy tej osobie. Tak wygląda normalna Belle. Tak wygląda jej podstawowa emotka. Idziemy dalej. Dalej mamy trochę plakietek, trochę skrzynek i na 70 poziomie mamy Złotoręka Belle. I teraz ma taką snajperkę już, jak widzicie. To jest już taka bardziej snajpa. I dajemy wypróbuj. I tutaj jest bardzo dużo takiego złotego koloru. Bardzo mi się podoba ten skin do tej postaci. I ta kula teraz jest taka jakby złota. I bardzo fajny efekt ma. A jej super atak wygląda właśnie tak. Więc bardzo dużo jest złotego w tej postaci. Jeżeli lubicie postacie z złotymi akcentami, to ta postać dla was.
I co jeszcze się zmieniło w aktualizacji? W aktualizacji jeszcze się zmieniło to, że dodali nowy tryb Knockout. Knockout to jest taki tryb, gdzie jak musimy pokonać wszystkich członków przeciwnej ekipy. Jeżeli pokonamy wszystkich członków przeciwnej ekipy, to wygrywamy i mamy jeden punkt. I się gra do dwóch punktów. I no, jeżeli jest 1 do 1, no to się gra jeszcze trzecią rundę. I do dwóch punktów, jak mówiłem, się gra. Kto pierwszy pokona całą przeciwną drużynę. I na tym ten tryb polega. Chyba nie trzeba pokazywać, bo on już dawno się pojawił. I to chyba tyle dodano w tym update'cie. Nie, jeszcze dodali coś takiego, co pokazywałem przed chwilą, że w karnecie, jeżeli się naciśnie tą ikonę, no to się pojawia, że można z pozycji jakby tego właśnie karnetu zobaczyć, jak wygląda przykładowo skin w karnecie i można go wypróbować. A kiedyś to chyba nie było możliwe. Jeszcze przed aktualizacją. I to chyba tyle, co chciałem wam pokazać. Więc do następnego odcinka. Do widzenia i cześć!